Kiedy patrzysz na siebie w lustrze, widzisz ciało, kości i formę materialną. Kabalista powiedziałby jednak, że jest to jedynie zewnętrzne ubranie człowieka. Prawdziwa istota ludzka ukryta jest głębiej i odzwierciedla strukturę całego kosmosu. Kabała nazywa tę pierwotną, archetypiczną formę Adamem Kadmonem, człowiekiem niebiańskim. Oznacza to, że każda kosmiczna zasada posiada swój odpowiednik w ludzkiej psychice. Aby zrozumieć tę konstrukcję, należy przyjrzeć się poszczególnym poziomom duszy. Najniższym poziomem jest nefesz, dusza instynktowna. Jest ona związana z życiem biologicznym, popędami i automatycznymi reakcjami. W klasycznej kabale nefesz odpowiada za samo podtrzymywanie życia i funkcjonuje w sposób nieświadomy. Israel Regardie podkreśla, że współczesna psychologia bardzo dogłębnie zbadała właśnie ten obszar. Freud, Adler, Jung analizowali instynkty, popędy oraz podświadomość. Regardie zaznacza jednak, że psychoanaliza popełniła zasadniczy błąd. Ograniczyła człowieka wyłącznie do tego poziomu, ignorując istnienie wyższych aspektów duszy. Regardie opisuje nefesz nie tylko jako instynkt, lecz także jako subtelny nośnik życia, ciało magnetyczne i energetyczne, na którym opiera się forma fizyczna. W terminologii zachodniej bywa ono nazywane sobowtórem eterycznym, a w jodze odpowiada mu pranamaya kosza, powłoka energii życiowej. W symbolice drzewa życia nefesz związana jest z sefirą Jesod, sferą zmienności, rytmu i biologicznego trwania. Powyżej nefesz znajduje się ruach. W języku hebrajskim słowo to oznacza oddech, wiatr, ducha, wolę i intencję, a jego znaczenie zawsze zależy od kontekstu. W kabale antropologicznej ruach odnosi się do sfery myśli, emocji, woli i osobowej tożsamości. Choć klasyczna kabała nie używa współczesnego terminu ego, to właśnie ruach opisuje strukturę, którą psychologia nazywa ego. Zdolność tworzenia narracji o sobie, poczucie ja oraz identyfikację z myślami i pragnieniami. Regardie definiuje ruach jako maszynę do poznawania natury wszechświata. Nie jest ona jednym punktem, lecz złożonym systemem obejmującym 5 funkcji: pamięć, wolę, wyobraźnię, pragnienie i rozum. W teozofii odpowiada temu manas, a w jodze sukshma upadi. Kabała zgadza się z wnioskiem, że ruach jest strukturą nietrwałą i zmienną. Po śmierci fizycznej ulega ona rozpadowi, ponieważ nie stanowi nieśmiertelnej esencji człowieka. Z tego powodu bywa określana jako fałszywe ja. Nie dlatego, że nie istnieje, lecz dlatego, że nie jest ostateczną tożsamością.
Nefesz działa automatycznie i nie posiada poczucia ja. Dopiero ruach interpretuje impulsy nefesz, utożsamia się z nimi i buduje poczucie osobowej kontroli. W tym sensie to ruach, a nie nefesz jest właściwym nośnikiem ego. Jednocześnie klasyczna kabała podkreśla, że samo funkcjonowanie nefesz i ruach nie oznacza jeszcze duchowego rozwoju. W naukach Arizala kluczowym pojęciem jest tikkun, naprawa duszy. Doświadczenia życiowe same w sobie nie prowadzą automatycznie do naprawy, jeśli świadomość pozostaje uwięziona w automatyzmach nefesz i identyfikacjach ruach, dusza pozostaje w stanie uśpienia. W takim stanie doświadczenia mogą się powtarzać, lecz nie zostają w pełni zintegrowane. Dopiero świadome zaangażowanie, intencja, kawana i rozpoznanie własnej struktury psychicznej umożliwiają prawdziwą naprawę. Z tym wiąże się kabalistyczna nauka o gilgul, wędrówce dusz. Arizal wyjaśnia, że jeśli nefesz nie została naprawiona, powraca wielokrotnie. Jeśli naprawa nefesz została dokonana, lecz ruach pozostaje nieukończony, w kolejnych wcieleniach powracają razem. Dopiero po naprawie ruach może dołączyć neszamę. Reinkarnacja nie jest więc mechanizmem zbierania doświadczeń przez ego, lecz procesem stopniowej integracji świadomości. Ponad ruach znajduje się neszama, poziom intuicji, zrozumienia i duchowego wglądu. W tradycjach wschodnich odpowiada jej buddhi, wyższa intuicja. To neszama umożliwia poznanie rzeczy takimi, jakie są, a nie takimi, jakimi jawią się umysłowi. Jeszcze wyżej znajduje się jechida, iskra jedni, prawdziwie nieśmiertelny aspekt duszy. To ona jest pielgrzymem, który przechodzi przez kolejne wcielenia, przyjmując różne formy nefesz i ruach, jak tymczasowe szaty. W obrębie ruach istnieje także szczególna pułapka, symbolizowana przez daath. Choć bywa przedstawiana jako sefira, klasyczna kabała podkreśla zasadę 10 sefirot, a nie 11. Daath oznacza wiedzę oderwaną od zrozumienia, stan, w którym umysł gromadzi pojęcia, lecz nie osiąga mądrości. Regardie opisuje ją jako punkt intelektualnej pychy, w którym ego może pomylić powierzchowną wiedzę z prawdziwym poznaniem. Celem drogi duchowej jest integracja. W języku psychologii Jung nazywa ten proces zaślubinami psychicznymi, pojednaniem świadomości z nieświadomością. W kabale i wysokiej magii oznacza to podporządkowanie ruach wyższej zasadzie, czyli połączenie z neszamą i jechidą, symbolizowane przez spotkanie ze świętym aniołem stróżem. Dopiero wtedy doświadczenia zostają naprawdę przetworzone w mądrość, a dusza wychodzi ze stanu uśpienia ku pełnej świadomości.